Drodzy widzowie, witam się z wami trochę bardziej nietypowo, a mianowicie z poprzedniego poziomu. Pamiętacie to miejsce? Nad naszą bazą, tak zwaną strefą wojny, właśnie tak. Tu była pralotnia. Wróciłem się tutaj, ponieważ kanał nazywa się Na 100%, bo ja gram na 100%. Jestem dokładny, lubię zbierać wszystkie sekrety, zbierać przedmioty, eksplorować, sprawdzać różne możliwe drogi. No tak już jest. No i właśnie, drodzy widzowie, po zakończeniu tego poziomu nie dała mi spokoju pewna wyspa. Pamiętacie? Próbowałem się na nią dostać. Niestety miała zbyt strome skały z każdej strony. Mój plan był taki, jak będę miał łódź, to podpłynę. Niestety na całym poziomie nie było ani jednej łodzi. I tak sobie leżałem w łóżeczku i myślałem nad tym i spać mi nie dawało. I wpadłem na genialny pomysł. Myślę sobie, paralotnia. Jak się nie da od morza, to może da się od powietrza. Haha. No i nie będę ukrywał, sprawdziłem, czy to jest to możliwe i jest. I okazało się, że autorzy ukryli na tej wyspie coś naprawdę świetnego. No, nie tego potworka, nie o niego chodzi. Jest niespodzianka dla gracza, jakże przydatna. O, trochę się nam to dziabło. Paralotnia nam się już nie przyda. Wchodzimy na górę. Pamiętajcie, jest tu jeden potworek. I po nim. Okej, przeładowanko. I wspinamy się. Tędy możemy stąd z powrotem dostać się na główną wyspę. Ale my idziemy wyżej. Idziemy w stronę wieży. Co ciekawe, na samej wieży u góry nie ma absolutnie nic. Na dole natomiast jest apteczka z, drodzy widzowie, z pancerzem, co jest istotne. Ale tyle zabawy tylko po to? Otóż nie. Prawdziwa nagroda leży tutaj. Jest to karabin AG36. Normalnie sieka i marmolada. Wyrzucimy tego, ponieważ amunicja do niego jest ta sama. No i kurczę, nie tą stroną. I podniesiemy naszą nową zdobycz. Patrzcie na to. Jest to półautomatyczna snajpereczka. Można podwukrotne zbliżenie. Jak strzela, strzela wybornie. Kule lecą dokładnie tam, gdzie celowniczek. Normalnie na trochę bliższą odległość niż ta obecna. Jest to świetna broń. Dużo potężniejsza od tej. Ha? Opłaca się eksplorować? Opłaca się. <laughs> Dobra, widzimy się w kolejnym poziomie. Cześć. Kolejny poziom przed nami.
Val powinna być gdzieś w tym budynku.
Tak, ale niewiele zostało z tego miejsca.
Więc się nie przemęczysz szukaniem. W tym zespole budynków przechowywali króliki doświadczalne. Jeśli jeden z nich znajdzie Val przed tobą, będzie martwa.
Racja, już idę.
Drodzy widzowie, po krótkiej wstawce na początku odcinka z poprzedniego poziomu mamy naszą piękną broń. Przyda się. Ona jest na średnią odległość idealna, a na bliższą, no cóż, weźmiemy tutaj naszego przyjaciela. Kolejny poziom archiwa. Pancerzyk na dzień dobry. Zapisujemy i teraz uważajcie. Powiem tak, nagrywałem już ten odcinek, niestety program do nagrywania zwariował i cały odcinek do kosza, więc nagrałem go drugi raz. Co za tym idzie, efekt, że tak powiem, pierwszego przejścia, no niestety za nami. Już wiem, co mnie czeka, itp. itd. Ha. I czeka mnie tutaj na przykład przeciwnik. On jest niewidzialny, patrzcie. A? Ale mamy taką tutaj termowizję. I gość jest zabity. A? To jest jeden z nowych przeciwników. Mocny, silny, niewidzialny. Czego nie chcieć więcej, prawda? Drzwi zamknięte. Ale tutaj można otworzyć. A widzicie? Tu za rogiem i tu za rogiem. A bez tego niewidzialny. Jeden zabity, idziemy po drugiego. No i pięknie. Tu chłopaki się strzelają ze sobą. Nigdy im nie przeszkadzamy. Przychodzimy na gotowe, pamiętajcie.
Żryj ołów! Co tu się stało? Poddaj się, koleś.
No i elegancko.
Bądź ostrożny. Tam się dzieją dziwne rzeczy i nie mam zielonego pojęcia o większości z nich.
No właśnie, drodzy widzowie. Jak widzicie, różne rzeczy się tu dzieją. Musimy być ostrożni. Powiem wam tak, gdy nagrywałem ten odcinek po raz pierwszy, to miałem trochę problemik. Gdzie tu iść? A okazuje się, że wystarczy strzelić szybę. I skakujemy na dół. Tylko ostrożnie, bo tu nie jest lekko. Odpalamy termowizję.
I miodzio. No, więc teraz tutaj trochę poradnikowo wam pokażę. Słuchajcie, te drzwi są zamknięte, tamte też są zamknięte i też miałem dylemat, bo wszystkie drzwi są zamknięte w tym pomieszczeniu. Co dalej? Gdzie tu iść? A? Trzeba było się trochę rozejrzeć. Gdzie to można przepchać? Te beczki trzeba stąd zrzucić. Przepchać to i proszę. Tada! Można, można. Da się? No, jak widać, da się. Dobra, pływamy w tej dziwnej wodzie. Osobiście nie chciałbym tu pływać, ale załóżmy, że nie jest to woda radioaktywna, nie? Załóżmy. Efekty, no cóż, <laughs> będą po czasie. I na górę, po drabinie. Okej, gdzie strumyk płynął zwolna, rozsiewał zioła maj. A właśnie, stokrotka polna. Zmutowana, co prawda. Okej, apteczka. Super. Nic ponadto. Idziemy dalej. Zamknięte. No kurde. Aha, właśnie. Otwarte. <laughs> Tak to się robi.
Jack, pilnuj się. Crow wysłał kilka elitarnych oddziałów na ten obszar. Mają walczyć z Trigenami, ale chętnie wpiszą cię na listę swoich trofeów.
Tak, wiem.
No i właśnie, elitarny oddział do widzowie. I patrzcie, znowu wracamy tutaj do tego baseniku. I tada! <laughs> Jak się przechodzi drugi raz, to jest łatwiej. Chociaż najtrudniejsza część dopiero przed nami. Dobra, słuchajcie, jako że mamy odblokowaną tutaj bazę tym guzikiem, mamy też odblokowane drzwi. Można tędy przejść do kolejnego poziomu. Choć bardziej dokładnie mówiąc, kolejnego etapu tego poziomu. Patrzcie, mamy windę. Możemy się nią udać, ale przy okazji to jest apteczka. Troszkę amunicji do naszej strzelby. Warto zabrać. Oj, czy zabiorą nas windą do nieba, czy raczej do piekła? A, bardziej do piekła, bo lecimy w dół, drodzy widzowie.
Tu oddział Mantis, ani śladu Carvera. Zaczynam przeczesywanie obszarów 3 do 7.
W porządku. Oddział Mantis, melduj, jak tylko teren będzie czysty.
Przyjąłem, bez odbioru.
To on!
Oddział pierwszy i trzeci. Wynosimy się.
Jak zwykle, dajmy im się trochę wyszczelać.
Uhu. No i pięknie. Jakieś ochłapy pancerza. No cóż. Idziemy dalej.
Słyszałeś to?
Właśnie, słyszałeś to? On to chyba słyszał.
Tam jest!
To jest bardzo trudny moment w tym momencie. W tym momencie jest trudny moment, to właśnie. Być może wyszło masło maślane, ale nie zmienia to faktu, że moment jest ciężki. Jest ich tu wszystkich niemało. Zaryzykuję stwierdzeniem, że jest ich tutaj dużo. A nawet bardzo dużo, drodzy widzowie. Nie szkodzi, co to dla nas. Tylko trzeba to robić spokojniej. Szczególnie tam na drugiej stronie. Lubią być snajperzy. A? Ja wiem, że teraz mi nikt nie wierzy, lecz tam są snajperzy. Dobra, odpalmy sobie naszą tutaj noktowizję, termowizję, noktowizję, zwał jak zwał. Dwa w jednym. O, z tym będzie szło dużo łatwiej. Patrzcie, możemy skoczyć sobie tutaj i dzięki temu widzimy ich z góry. O, ten nie żyje. O, widzicie? W tym momencie ktoś nas strzela z wyrzutni rakiet. Ludzie są szaleni. Okej, znowu mamy fajne wejście na górę. Z tyłu czy z przodu? Z tyłu. O, jest i snajper, o którym mówiłem, a? Wiedziałem, że w końcu przyjdzie. Dobra, wskakujemy. Bierzemy strzelbę, która jest wybitnie dobra. Na krótką odległość. Skąd on ładuje? Halo. Dobra, jeszcze raz tutaj na górę. No nie wiem, no jak można w takim miejscu strzelać z wyrzutni rakiet, nie? Co na to BHP przepisy, no nie? Dobra. Idziemy dalej. Jak coś kolorowego mrugnie, no to strzelamy, pamiętajcie. O, tu jest ten. Dobra. Podładujmy. Jest niemiły pan z wyrzutnią rakiet.
Szalony gość, naprawdę. Okej. No i zebrane. Mamy kartę po nim od razu. Kartę możemy użyć, by przejść dalej. Proste, proste. Da się. No, jak już wiecie, da się. Takie już zamknięte. No mówię, no. Nagrywałem za pierwszym razem, to mi to dłużej schodziło. Teraz to tak wiem, gdzie iść, wiem, co robić. No jak widzicie, idzie mi to znacznie lepiej. W sumie dobrze, że nie widzieliście pierwszego odcinka. Tego pierwotnego, który się nie nagrał właściwie. Tam oczywiście standardowo, jak to na mnie przystało, umierałem co chwilę. Pyk. Dobra, fajne miejsce. Snajpereczka, pancerzyk, apteczka. No ludzie, miodziuchnie. Jesteśmy przygotowani teraz na wyjście z tej bazy. O. Jak stąd wyjdziemy, to też będzie trudny moment. Samoloty, helikoptery, snajperzy. A nikt mi nie wierzy. Patrzcie, ha? Ile tylko można, to ich rozwalamy z daleka. Samolot ze wsparciem już leci. Ua, pierwsza śmierć! Hurra! Okej, widzowie, podejście drugie. Tym razem do nich nie strzelamy na razie. W ogóle mamy parę dróg. Możemy przepłynąć wodą i tam wyjść na brzeg. Możemy przejść tą oto rurą, albo tam dalej lądem. Póki co dostajemy tutaj niestety wsparcie, które <laughs> nie przybyło nam pomóc, tylko nas zabić. Więc przywitajmy ich gorąco. Oni też mają granaty. Mhm. Myślę, że najwyższa pora zrobić dobry użytek naszej nowej broni. Snajperzy wroga są bardzo skuteczni. Widzicie, jakie mają celność? Chorą wręcz. Czemu do niego nie strzelacie? Hm? Dobra. Ha, myślałem, że on nie żyje, on się położył.
Ten se wstał. No, lekko nie ma. Nie żyjecie czy leżycie? Teraz nie żyją. Właśnie, możemy tą windą zjechać na dół i przepłynąć wodą. Tak jak mówię, przejść po rurze albo przejść naokoło. Po lądzie. No i najdłuższa droga i najniebezpieczniejsza prowadzi po lądzie. Co za tym idzie? <laughs> Pójdziemy po lądzie. Dobra. Użyjmy naszej magicznej lornetki. Widzicie? Kolejny pan snajper. Jeszcze nas nie zobaczył, a my go już tak, mamy przewagę. Zdążył? Okej, tym razem spróbujemy bez wózka widłowego. A tam nas chłopaki strzelają z góry. Dobra, ja próbuję się tu dostać do cywilizacji, bo tu jest apteczka, wiecie? A bardzo by mi ułatwiła życie. I do apteczki, szybko, szybko, szybko. I my są! Haha, dobra, apteczka nasza. Od razu życie staje się piękniejsze.
Wiecie.
Aha. Jest skubaniec. Nasza nowa broń sprawdza się świetnie. Oczywiście z lornetki też korzystajmy. Co ciekawe, tam na górze był gościu z wyrzutnią rakiet. Zabiłem go ze snajpereczki. Bo trochę mi psuł szyki, nie ukrywając. Był strasznie celny. Zdecydowanie zbyt celny, jak na kogoś z wyrzutnią rakiet. Chyba że to treningi Kriegera tak zrobiły. A spokojnie. Lornetka mówi, że jest spokojnie. No, ja jej wierzę. Czy iść tam na górę po wyrzutnię rakiet? I tak z tej broni nie korzystam. Więc nie ma sensu. Dobra, tu mamy to. Jakby samolot chciał do nas przylecieć, to jesteśmy gotowi. Dobra, pozbierajmy trochę amunicji. Ciach, ciach. A i oczywiście pancerzyk. Pewnie jakaś marna ilość, ale niech będzie. No i tutaj był gdzieś snajper. Amunicja do snajperki byłaby bardzo przydatna. Jest i snajpereczka. 5 sztuk. No, zawsze coś. A samolot gdzieś za górą jest. I niech tam zostanie. Drodzy widzowie, co jak co. Ale u nas już jest pusto, czysto. Pięknie. Co ciekawe, próbowałem tam przepłynąć, ale mniej więcej do tej linii można. A potem znowu nas zabijają. No. Nie jest to fajne. Oj nie. Okej, kierujemy się do tych drzwi tutaj. Właśnie do tamtych. No i idziemy do drzwi. Weźmy coś na bliższą odległość. O kurde, amunicji jest niewiele.
Lampa jest niepotrzebna. Proszę otworzyć. Duży teren, drodzy widzowie, duży teren. Więc i otwarty, więc jednak coś na dalszą odległość. Czyli znowu nasza nowa broń świetnie się tutaj sprawdzi. Broń jest dobra, tylko oni są wytrzymali. Kolejny trudny moment. Okej. No, spokojnie. Kontakt zaraz odzyskasz. No. <laughs> Szybko zmienił strategię. Drodzy widzowie, pierwszy ala sekreciak, który tu odkryłem. Tam u góry jest apteczka, przydatna rzecz, a tu jest kontener. No, zaraz wam pokażę, co trzeba zrobić. Się strzelisz tak, w ten sposób. Tylko w te dwa. Dzięki czemu można tutaj wskoczyć na górę. Tada! Oczywiście apteczkę weźmiemy dopiero wtedy, kiedy będzie nam bardzo potrzebna. A ja się do nich poszczelam. I to jest ten moment. Apteczka wzięta. Okej. Jak widzicie, no jest ich tutaj niemało. Dobra, amunicji trochę spadło, ale od nich odzyskamy. Proszę bardzo. No i tak zbierając po kawałku pancerza, zbieraliśmy prawie połowę, nie? Widzicie, pięknięty kontener. Pusto. Ogólnie w tych kontenerach jest pusto. Tu jeszcze było trochę fajnych rzeczy po nich. Tutaj jeden umarł gdzieś tutaj. Ha, dada. No i proszę, amunicja odzyskana. Pancerza połowa. No i świetnie. Aby kontynuować, znowu musimy wykazać się myśleniem. Myślenie w tej grze nie boli. Myślenie polegało na tym, drodzy widzowie, że wchodziliśmy tam na górę i tutaj na tym haku wisi taka skrzyneczka. Strzelamy w jej zabezpieczenie tutaj.
Ona spada i dzięki niej mamy dalszą drogę. Dobra. Kolejne kawałeczki pancerza. Grosz do grosza, jak to mówią. No, elegancko. Max amunicji, sporo pancerza, schodzimy na dół. Idziemy. Idąc w tą stronę, zrobimy całe koło i wyjdziemy za tą skrzynką. Już to sprawdziłem. Więc idziemy na wprost. No. Taki odcinek, gdy nie wiesz, gdzie iść, trwa godzinę, a taki, gdy wiesz, gdzie iść, pół godziny. No. Dobra, i na górę. No, to jest kolejne miejsce. Przegapiłem te drzwi, wiecie, w tym pierwotnym odcinku, który się nie nagrał. I doszedłem tutaj. No, a tutaj jest blokada. O ile się męczyłem, co z tą blokadą zrobić? Rozwalić, szczelić, wybuchnąć, przeskoczyć, podskoczyć. Ha, nie da się nic z tym zrobić. Nasze tutaj wyjście prowadzi tędy. I zwróćcie uwagę, nasz cel misji od samego początku to idź do ostatniej działającej windy towarowej. I to jest ta właśnie winda. To jest ostatnia działająca winda towarowa. Odpalamy windę i znów jedziemy w dół, zauważcie. Tym sposobem kończymy cały poziom. A poszło, w miarę poszło. Początek był lepszy, końcóweczka była trudniejsza, ale ogólnie jest ok. Na razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.